Siema widzowie, dzisiaj jest wyjątkowy dzień, dzień, w którym wyjdę ze szpitala. Ojej, jak dawno nie byłem w domu, ale przez ten czas, gdy byłem w szpitalu, wymyśliłem plan, co będę robić, jak wrócę do domu, więc tak, wyjadę do Polski na wakacje. Wynająłem już hotel w Warszawie, co prawda straciłem przez to wszystkie oszczędności, więc znajdę sobie pracę. Jesteśmy na miejscu. To hotel Marriott. Można by powiedzieć życie jak w Marriotcie, ale zaraz, miałem wam coś powiedzieć. Prima aprilis. Wszystko to żart. Wcale nie jadę do Polski, chociaż w niej jestem. I będę musiał w niej dłużej zostać, bo wynająłem hotel też naprawdę. I już zupełnie naprawdę straciłem wszystkie oszczędności i nie mam jak wrócić, bo nie mam paliwa. O nie, dawajcie donate, to uzbieram pieniądze na powrót do Brazylii. Na razie pa, liczę na was.